To ewoluowało, bo to nie było tak, że powstał jeden jakby projekt i od razu doszło do realizacji. Powstawało ileś tam prób w międzyczasie, które razem z osobami z Toshiby konsultowaliśmy wspólnie. Tu nie było jakiejś wielkiej ideologii, wiesz, to, to, to miało być po prostu, to miał być dobry, elegancki i praktyczny produkt i, i myślę, że to się udało. Polacy kochają czerń, Polki również, więc dlatego jest ten wachlarz tych czerni dosyć szeroki, bo aż pięć czarnych propozycji, aczkolwiek zróżnicowanych przez strukturę tych skór. No i jeden ten kolor dla kogoś, kto może troszeczkę jest bardziej odważny i chciałby z tym kolorem sobie troszeczkę poeksperymentować, więc dla niego ta wersja. Trend na takie etui to już od jakiegoś czasu jest na świecie, więc, więc myślę, że to był bardzo dobry pomysł.
Ciekawy trend, tak naprawdę w Polsce to dopiero się przyjmuje, natomiast na zachodzie, w innych krajach, gdzie moda jest dużo bardziej, powiedzmy, zaawansowana, my oczywiście cały czas się uczymy, ten trend już jest bardzo powszechny, noszenia notebooka w czymś ekskluzywnym, gdzie tak naprawdę notebook był kiedyś wyróżnikiem, teraz już to, jak go ubierzemy, czyli etui, jest jeszcze większym wy-, wyróżnikiem, stąd właśnie współpraca z Mariuszem i zaprojektowanie czegoś ekskluzywnego dla tego typu urządzeń.
Ono jest bardzo funkcjonalne. To nie jest tylko futerał na laptop. Ono także, do, do niego, jakby do tego etui możemy także włożyć kilka jakichś takich podstawowych, niezbędnych elementów, jak chociażby klucze, kalendarz, telefon. Taki był cel tego. Myślę, że wyszło to bardzo elegancko. Jestem bardzo zadowolony z tego efektu.
Nie tylko notebook może znajdować się w środku tak naprawdę, a nie trzeba ciągnąć za sobą całego specjalnego oprzyrządowania w stylu torby specjalnego notebooka bądź plecaka, ale coś takiego, co jest miłe dla oka i wygodne do noszenia.
Wydaje mi się, że idziemy w dobrą stronę. No, to, to, to nie jest u nas tak, że, że tak jak chociażby ci Włosi przykładowi, czy tam Francuzi, którzy jakby z ojca, dziada, pradziada jakby przenoszą tą, tą ideę dobrego ubierania się. U nas to myślę, że dopiero kiełkuje, ale jesteśmy na dobrej drodze, więc ja widzę to pozytywnie. Jestem bardzo zadowolony z tego efektu. No i mam nadzieję, że po prostu będzie duże zainteresowanie teraz tymi etuiami.